Witam, z tej strony trehol w kolejnym odcinku z Hearts of Iron cztery na odkacji Historical Poland Redux jako Polsko-Węgry. W ostatnim odcinku pokonaliśmy Niemcy i obecnie, no wiadomo, jesteśmy potężnym mocarstwem. Plus jeszcze Wielka Brytania gwarantuje naszą niepodległość. Eee, nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie ze strony Wielkiej Brytanii, ale to już jej. Powinniśmy się spytać, więc tak. E, po pierwsze, e, przeniesiemy kilka, mm, kilka tutaj armii na granicę drugą. A tutaj wyślemy część naszej armii, żeby zaatakowały Włochy. Dlatego, że... Okej, dziękujemy. E, dlatego, że będziemy teraz próbowali tutaj pokonać Włochy. E, jak to pójdzie? Zobaczymy. Jak sami widzieliście, tam trochę mamy problemy z e, zapasami, więc e, dałoby się trochę tutaj też poogarniać. No. Zbudujmy może lepszą kolej. I wtedy... No czasami są te bugi i wtedy... No, nie jest to miłe. Mhm. E, e, ej, ej. Mhm. Niech tutaj koleje się rozwijają. No i my oczywiście będziemy próbowali zaatakować tutaj Włochy. No niestety, ale to trochę kosztuje, więc my sobie tutaj trochę podwiniemy i tutaj też w skrócie możemy zmienić partię rządzącą w Hiszpanii. Nie powiem, to jest ciekawe, że dosłownie dosłownie tak to wygląda. No ale jak sami widzicie, Rosjanie teraz przybyli na naszą granicę. Tam wysłaliśmy trochę dywizji, niech się tam trochę ćwiczą. No część by się powinna trochę poćwiczyć. No i no musimy na razie po ostatniej wojnie trochę braki nadrobić w naszych dywizjach, ale już powinniśmy sobie powoli, o tutaj już mają zapasy, powoli się tym zajmować, więc tak, po pierwsze zaatakujemy was. Dlaczego? Dlatego, że możemy. I idźcie.
Więc, więc tak, tak to wygląda. W głównej mierze Włochy, no Włochy na, na górze to też nie są jakieś najpotężniejsze, ale powoli się tutaj zajmujemy tym. Zobaczymy, jak to ze Związkiem Radzieckim będzie, bo też mamy tam trochę decyzji do niego. Yy, Oni tam teraz próbują przeciwko nam robić, ale nie wiem, jak to wyjdzie, raczej słabo z ich strony. O, musimy produkować ciężarówki, no. Mnie to jest zrozumiałe, że musimy produkować ciężarówki. Tylko że ja nie produkowałem ich. Okej. Aż dziwne, że Ursusa nie możemy dać do tego, wiecie, zazwyczaj Ursusa dają, ale jeżeli nie dali, no to bywa. Mm, okej. Nie, mamy trochę tych ciężarówek. Okej, więc w skrócie tak to wygląda. Mm, nie powiem. Teraz, no, mało prawdopodobne, żeby ktoś z, no, z Włochów i z Sowietów nam zagroził, bo jest taki problem, że póki ktoś nie ma marynarki i ogromnego lotnictwa, to tam nam, nam nie zagraża zbytnio. Ale jak już ktoś taki by był, to wtedy mielibyśmy problemy. No na pewno mielibyśmy problemy. Więc póki co, póki co moim planem to jest po prostu zrobienie całego kontentu, który jest do moda. Na szczęście to nie jest aż tak dużo, więc nie powinno być takiego, duże, takiego problemu z tym. Dobra, niech tutaj idą. Widzę, że już do naprawy się popłynęło. No jak sami widzicie, to jest w głównej mierze, polega to na tym, że my po prostu czekamy i nic nie robimy. Tutaj widzę, że mamy problem z zaopatrzeniem, więc może niech wybudują punkt zaopatrzenia. No ale mamy już wolne fabryki, więc to też jest taki już poziom, kiedy raczej mało jest możliwości, żeby tutaj... O, Szczecin. Szczecin jest, no, jest nasz. Nie zauważyłem go. Więc Mussolini został pokonany i teraz my musimy walczyć po tej złej stronie, że tak powiem, gór. Oraz no, No nie powiem, to, to jest coś takiego, że teraz będziemy trochę walczyć. Occupied Italian Territories. Okej, a wy jesteście naszą marionetką? Jesteście, dobra. Dobra, przekażmy im. No później zabierzemy sobie, ale widzę, że tutaj się zbuntowali. Większość dywizji im zabrali, co oznacza, że po prostu yy, po prostu z niedługo padną. Tutaj... O, nie, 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 Sowieci, nie, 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 nie. Nie, Sowieci, nie, nie, nie róbcie mi tego. Sowieci właśnie przejmują kraje nadbałtyckie i są na górze. Okej. No i teraz możemy zrobić Pax Habsburg... Habsburgika. Ale, ale trudne słowo. Pax Habsburgika. <laughs> Okej, dziękujemy za wsparcie. Czekajcie, my mamy zmienić... O, zmieniło nam się mundur. Nie sądziłem, że tak zobaczymy, ale okej. Okej, więc teraz musimy tylko przepchnąć tych gości. No i, no i koniec. No i koniec. Okej, więc tak. Bierzemy oczywiście waszą marynarkę, ale resztę oddajemy naszemu yy, naszemu tutaj yy, sojusznikowi, plus yy, Etiopia. Możesz mieć to. Yy, co najwyżej zabierzemy sobie to, bo chcemy mieć kolonię. Mhm. Boom. Oj. A to miałem oddać Chorwacji, okej. Dobra, mm, wracamy do nas. Y, tutaj. No nie wiem, czy War Reparation byłoby dobre, dobra. Resource Rights. Nie chcę dawać im War Reparation, bo oni zostali przecież tam wzięci do niewoli. Okej. Chyba wszystko zrobiliśmy poprawnie już. No tutaj jeszcze mają, ale to za chwilę sobie weźmiemy. No trochę nie, nie powiem, to było takie oj. No zabraliśmy im terytoria, które się im należały. Okej, więc tak. Control Shift. A. E, więc tak, e, sobie przenieśmy w takim razie kilka terytoriów. I możemy oddać. A to należy do nich, ale to teraz będzie należało do nas. Okej. I to nie wiem, dlaczego należy do nas, kiedy powinno należeć do nich. Etiopia też wszystkie terytoria ma. O, ma jeszcze to. Czekaj, czy to nie należało do e, Brytyjczyków, czy jakoś tak? Dobra, przynajmniej mają to. Mm, Okej.
A, zapomniałem, że muszę wyłączyć. Się zdziwiłem. Dobra. Więc teraz jedyne, co możemy zrobić, to zaatakować... Zaatakować tam resztę, więc... O nie, jeszcze zapomniałem, że tutaj mieliśmy sobie wziąć to, co należy claimy do nas, to my weźmiemy. O Jezu, ale mamy duże claimy. Dotąd? No, bardzo. Nie powiem szeroko. Mhm. Okej, i teraz akurat to zakończymy w tym momencie, kiedy już będziemy w miarę gotowi. Więc tak. E, przerzućmy sobie dywizję. I tutaj damy sobie tych. Okej, co tutaj jest? A question of Italy future. Italy should be divided. Goldfield. O, to jest e, to, co pokazywali ostatnio, więc e, niech Gottfried zjednoczy. Tylko, że tak powiem, mamy claimy tutaj. Mamy claimy. Okej. Mm. Gottfrieda nie widzę na tronie, więc chyba coś się popsuło. Mm. Okej. Możemy zrobić e, tutaj przewrót, ale też możemy zrobić o to. I w skrócie, no, Carlos ósmy teraz rządzi. No, nie możemy go zaprosić do frakcji. E, możemy to jeszcze zrobić. E, Meksyk ma tutaj przewrót i teraz jest naszą marionetką. Jej. E, możemy zaatakować tych. Mm, mało prawdopodobne, żebyśmy, żeby nam się udało. Więc w skrócie to, co nam zostało, to jest tylko, mm, tylko zaatakować Związek Radziecki, bo mm, mało prawdopodobne, żebyśmy, żeby nam się udało, mm, udało nam się no tutaj podbić Wielką Brytanię. To jest historyczne, więc oni są w frakcji. No, jedyne, co nam zostaje, to jest po prostu ogarnięcie, żeby tam, żebyśmy po prostu no, zrobili tyle, ile możemy i co jest realnie. O, niedługo się skończy produkcja. Znaczy produkcja. Oj, niedługo się skończy, a... O!
Dobra, teraz zrozumiałem. Eee... Teraz szybko wybudujcie to. Ile to się dni wybuduje? Okej, oby, oby zdążyło. Ja, ja nie zrozumiałem, o co chodzi i takie... Oj, to przecież musimy to <laughs> zrobić w taki sposób. Okej. Kilka dywizji, zawsze chętnie. Dobra, niech się trochę poćwiczą. Yy, Okej. Udało nam się to zrobić? Nie, jeszcze trochę musimy poczekać. Yy, Okej, możemy tutaj wesprzeć Turków. Uwielbiam to, że oni tak w pewnym momencie tak przychodzą i takie, o, no dajcie nam trochę pieniędzy. Okej. No i widzę, że Sowieci to tak e, jakoś niechętni są temu. Okej, jej, zakończyliśmy to. Mogliśmy to zrobić lata temu, ale postanowiliśmy, że, że nie, że zrobimy to teraz. Eee, Okej, lepsze pociągi. No i za chwilę tutaj zrobimy Pax Habsburgica. Jej, jesteśmy potężni. Potężni jesteśmy. W ogóle co to w ogóle nam dawało? Yy... W sumie dawało nam rzeczy, które albo mieliśmy. Yy... Okej, to może sobie zrobimy. Albo mieliśmy, albo się tam nam udało w miarę już to zrobić. Mamy tutaj kory? Nie, nie mamy. Mamy tutaj claim. Ja chcę mieć te claim, oddawajcie mi. Mieć to. Nie podoba mi się, że tutaj nie mamy tego gościa. Chciałbym, żeby jednak był, ale nie ma go. E, dlaczego ciągle zapominam o najprostszej rzeczy do zrobienia? Okej. Dobra, więc w sumie zrobiliśmy z tego. To jeszcze nam zostało oczywiście tutaj. Ten research slot bardzo mi się podoba, żebyśmy zdobyli. Wreszcie może kiedyś zdobędziemy go. E, ale jest pytanie, czy tutaj nie możemy jakoś sobie podatakować. W ogóle chyba mamy nadal jakieś minusy. Tak, mamy Outdated Army. I jeszcze mamy to. E, to. Mamy jeszcze Wielką Depresję. Więc w skrócie możemy sobie kliknąć to i justifyować przeciwko e, Sowietom, bo nie widzę innej opcji, żebyśmy to zrobili.
Dobra, no to będziemy walczyć z całą frakcją sowiecką. Yy, no raczej się powinno udać. Nie sądzę, żeby oni aż tak bardzo byli słabi, ale no my już trochę sobie mm, już trochę sobie tutaj jednak yy, jednak już mamy doświadczenia w walce. Tutaj nie możemy, tutaj to mamy przeciwko Wielkiej Brytanii. Możemy to zrobić. Okej. Mm. Powiem tak szczerze, że tutaj możemy o tak sobie trochę porobić tych, ale tak szczerze to w porównaniu do ostatniej gierki, jaką miałem na tym modzie, tak trochę mało co się zmieniło związane z tym, że nadal czuję, że mam mnóstwo kontentu, który realnie polega na tym, wybuduj dwie fabryki i na samym końcu może coś będzie, ale muszę najpierw wybudować te dwie fabryki i to jest trochę denerwujące, bo content typu wybuduj dwie fabryki to yy, nie jest najlepszy content. Dobra, niech się tutaj powoli to robi. I tak musimy już dokończyć te wszystkie rzeczy. Mobilizacyjny W. Tutaj yy, Wyższa Szkoła Wojny. Hmm. Jak się to nazywało? Wyższa Szkoła Wojny? Yy, S S. Yy, mm, nie, nie pamiętam. Wiecie, jest dużo tych nazw i oni, no, one się tam zmieniały. Akademia Sztuki Wojennej, chyba tak? Chyba tak to się nazywało. I tutaj w ogóle mamy mnóstwo tych różnych rzeczy. Mamy już w zapasach w miarę dużo. Dywizje też się tworzą. Jeżeli chodzi o ilość dywizji, no to mm, może byłoby fajnie, gdybyśmy mieli ich więcej, ale nie jest aż tak źle. Tutaj nacjonaliści. Brakuje mi tego gościa. No ale bywa.
Okej. Może coś z gospodarki właśnie porobimy, bo w sumie zapomnieliśmy trochę o niej. Jak to wygląda tutaj? Wygląda w porządku. W pewnej mierze to ja po prostu chcę w tym odcinku już zaatakować Sowietów i tak kolejnym. Okej, możemy sobie to usunąć. E, możemy zdobyć to, co... Nie wiem, co, co to daje. E, chyba zabrakło tutaj e, akurat tutaj e, dopisku. E, dopisku. Mm. Okej. Jak to wygląda? No wygląda to w sumie tak, że... Oj. No, że tutaj już doszli nam. Okej, mamy tutaj też jakieś trzydziestki? Nie, nie mamy. Zaraz spróbujmy sobie nowego... O! Czech. Nowego generała. Możemy też tutaj wysłać. A Niderlandy dołączyły do Brytyjczyków. Wydaje mi się, że zagrożenie już zostało, zostało pokonane, więc aż tak nie musicie się martwić o swoje życie. My tutaj już powiększymy sobie te rzeczy. Jakieś samoloty też nam zostały. Więc możemy porozdawać je. Hmm, też jakieś wolne samoloty? No nie, no możemy co najwyżej yy, te o tutaj rozdawać. Jeszcze jakieś fightery. Okej. No, tutaj niech te samoloty tak polecą gdzieś w tych różnych lotniskach. Jak to teraz wygląda z tym? Mm, nie no, wygląda to w miarę, w miarę w porządku. To wiadomo, że Sowieci to może mieć problem na samym początku, ale później to już aż taki, takiego dużego nie będziemy mieli. Możemy jeszcze tutaj sobie dodać potrzebne dla nas rzeczy. Mhm. Jeszcze jakąś doktrynkę zrobić. W sumie możemy też inne doktrynki też porobić. Mm.
Okej. No i możemy chyba już zaczynać. Okej. Yy, albo nie, dobra, zrobiłem to w kolejnym odcinku i tak byśmy robili to w kolejnym. Dobra, więc yy, będziemy się widzieć w kolejnym odcinku, tam już zaatakujemy Sowietów. No zobaczymy, jak to pójdzie, raczej dobrze, bo to zazwyczaj tak to wygląda. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Był z wami Trehol. No to cześć!